Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. Dzisiaj temat, który będzie poruszony na kanale, to temat szkodników.
Przekażemy Wam dzisiaj informacje, jakie szkodniki w najbliższym czasie będą najbardziej szkodliwe dla rzepaku i zbóż ozimych. Subskrybujcie i zapraszamy.
W ochronie zbóż, jak wiecie, sytuacja w tym roku jest trochę trudna, ponieważ w ubiegłym sezonie wycofano dimetoat, taką substancję, którą my najczęściej stosowaliśmy w ochronie właśnie zbóż przed szkodnikami, czy to przed skrzypionką, czy też innymi. Stąd też na pewno, biorąc pod uwagę to, co jest dostępne, musimy opierać się przede wszystkim na pyretroidach, ponieważ to one mają w większości teraz rejestrację. Szczegóły znajdziecie na blogu e-pole, gdzie jest dostępna cała lista preparatów oraz substancji czynnych, które są zarejestrowane teraz do zwalczania szkodników zbóż. A jeżeli mielibyśmy powiedzieć, które z tych szkodników są najgroźniejsze, to na pewno tym takim najbardziej medialnym i to nie tylko ze względu na to zdjęcie, które widzicie teraz na swoich ekranach, jest skrzypionka zbożowa. Skrzypionka zbożowa, która występuje w Polsce tak naprawdę w dwóch gatunkach. Skrzypionki zbożowej właśnie, która jest w centralnej oraz północnej części Polski, oraz skrzypionki błękitek, która występuje w Polsce południowo-wschodniej. Morfologicznie one są bardzo podobne, tak? Ale jeżeli chodzi o ich szkodliwość również, ponieważ stadium takim żerującym jest stadium dorosłe oraz larwy, z czego larwy zdecydowanie są groźniejsze, ponieważ to wyżeranie tych charakterystycznych otworów na liściach jest po prostu bardziej widoczne. Z ciekawostek powiem Wam, że jedna samica skrzypionki zbożowej potrafi złożyć 300 jaj na roślinie, co jest, jak przyznacie, liczbą całkiem sporą, co też pokazuje, jakim wielkim zagrożeniem dla naszych zbóż może być właśnie żerowanie tychże larw. Drugim gatunkiem szkodników istotnym w zbożach są mszyce. I w uprawie zbóż spotkamy mszycę czeremchowo-trzmielinową oraz mszycę zbożową. A nie, jaka czeremchowo-trzmielinowa? Mszyca czeremchowo-zbożowa. W stadium szkodliwym są postacie dorosłe oraz larwy, które wysysają soki komórkowe z liści, źdźbeł oraz kłosów. Szkodliwość mszyc w tym okresie związana jest przede wszystkim z pogorszeniem rozwoju roślin. Teraz mszyce nie są problemem w kontekście przenoszenia chorób wirusowych, ponieważ jak gdyby ten aspekt jest związany przede wszystkim z okresem jesiennym, wtedy kiedy zboża są we wczesnych fazach rozwojowych, no i wtedy kiedy te mszyce jak gdyby łatwiej przenoszą wirusa, czy to żółtej karłowatości jęczmienia, czy pszenicy, ale zresztą nie tylko mszyce, również w tamtym okresie także skoczki. Zresztą w tym okresie skoczki również są gatunkiem szkodnika, który powoduje dosyć duże straty w zbożach, więc przyglądając swoje plantacje, lustrując je, także na nie musicie zwracać uwagę. Z tą różnicą, że skoczki nalatują od brzegu plantacji, w szczególności jeżeli na obrzeżach pól gdzieś blisko są łąki czy pastwiska.
W okresach, kiedy nawiedzają nas upały, możemy dosyć często zauważyć takie drobne przecinki, które również występują na plantacjach zbóż. To są wciornastki, które mogą także wysysać soki komórkowe z liści, ale także z kłosów. Co więcej, jeżeli mówimy o szkodnikach, które wystąpią no właśnie troszeczkę za chwilę, czyli w momencie, kiedy zboża wejdą w fazę kłoszenia, tutaj warto wskazać również na lednicę zbożową czy żółwinka zbożowego, pluskwiaki, które dosyć często powodują właśnie wysysanie soków komórkowych z kłosów, osłabiając asymilację tychże kłosów i wypełnianie ziarna. Szykując się do wykonania zabiegu owadobójczego, pamiętajcie o tym, żeby lustrować, patrzeć na Waszej plantacji, czy szkodniki występują, wykonywać ten zabieg wtedy, kiedy zostanie przekroczony próg ekonomicznej szkodliwości. I mimo że tych rozwiązań insektycydowych, które są na rynku, nie mamy zbyt wiele, to pamiętajcie, że przy okazji zwalczania jednego szkodnika możemy także zwalczać kolejne, te, które na plantacji mogą występować, więc można czasami żonglować jeszcze tymi dostępnymi substancjami czynnymi, które należą najczęściej do grupy pyretroidów, czy też na przykład do grupy neonikotynoidów. Co ważne przy zwalczaniu szkodników, czy jakimkolwiek zabiegu ochronnym, który wykonujecie teraz w tej fazie w zbożach, w sytuacji, kiedy mamy równolegle kwitnienie rzepaku, patrzcie proszę bardzo mocno na to, czy gdzieś na obrzeżach pól nie ma postawionych uli pszczelich, ponieważ jeżeli przez wasze pole pszczoła musi przelecieć na plantację rzepaku, no to możemy niestety nieopatrznie również tym pszczołom zrobić krzywdę. Więc wtedy w takich warunkach, jeżeli gdzieś ten ul znajduje się na trasie przelotu między waszym polem a rzepakiem, wykonujcie zabiegi ochronne wieczorem po oblocie pszczół.
Mijająca wiosna nie była problemem pod kątem zwalczania szkodników. Można powiedzieć, że pogoda sprzyjała rolnikom ze względu na to, że były bardzo chłodne dni i przymrozkowe, a niemalże mroźne noce, co skutkowało mniejszym namnażaniem szkodników typu chowacz brukwiaczek, chowacz czterozębny czy słodyszek rzepakowy. Jest to bardzo korzystne w tym roku dla wszystkich gospodarstw ze względu na to, że mamy wycofane sporo substancji czynnych i mamy ograniczoną możliwość ochrony insektycydowej rzepaku. Większym problemem stanie się teraz chowacz podobnik i pryszczarek kapustnik. Dlatego, że pogoda bardzo im sprzyja, jest wilgotno, jest deszczowo, jest rosa, temperatury powietrza są powyżej 12 stopni Celsjusza, a to sprzyja namnażaniu tych szkodników. Chowacz podobnik, podobnie jak pryszczarek kapustnik, potrafi złożyć jaja w młodej łuszczynie. Pryszczarek kapustnik nie jest w stanie złożyć jaj tak jak chowacz podobnik w starszych łuszczynach, ze względu na to, że nie jest w stanie przebić się przez twarde ściany komórkowe. Pryszczarek kapustnik potrafi wykorzystać otwór, który został zrobiony w starej łuszczynie przez chowacza podobnika i w takiej starszej łuszczynie złożyć jaja. Różnica i rozpoznawanie jakby uszkodzenia jest bardzo prosta. Chowacz podobnik składa w jednej łuszczynie tylko jedno jajo i rozwija się tylko jedna larwa. Natomiast pryszczarek kapustnik potrafi złożyć tych jaj bardzo wiele i potrafi ich być nawet do około 100 osobników w jednej łuszczynie. Przy chowaczu podobniku jest bardzo ciekawa informacja, że chowacz podobnik, składając jajo do danej łuszczyny, zostawia informację feromonową dla kolejnych osobników tego samego gatunku, że w tej łuszczynie już zostało jajo złożone i w celu niepowielania ilości jaj w łuszczynie, po to, żeby jedna larwa mogła się dobrze wykarmić, ta informacja przekazuje chowaczowi decyzję o złożeniu jaj w innej łuszczynie. Przy takim nasileniu szkodników, o jakim wspomniałem, niezbędna będzie dwuzabiegowa ochrona tego rzepaku przed szkodnikami, jakim jest chowacz podobnik i pryszczarek kapustnik. Wszystkie dostępne substancje i środki możecie podejrzeć na blogu e-pole.
Zwalczanie szkodników, w szczególności w takim roku jak ten, który jest pozbawiony kilku kolejnych substancji czynnych, na pewno nie jest łatwe, ale mam nadzieję, że dzisiaj dowiedzieliście się przede wszystkim, z jakimi szkodnikami możemy sobie poradzić i czym.
Subskrybujcie, dajcie lajki. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.